Cześć! Cześć, jesteśmy dzisiaj z Maxem, jest 1 września, czyli rozpoczęcie roku. Mamy mu kilka pytań a propos dzisiejszego dnia. Pierwsze pytanie, jaki jest Twój ulubiony przedmiot w szkole?
Mój osobiście to WF, ponieważ uwielbiam sporty i też uważam, że matematyka jest spoko, ponieważ do kierunku, w którym ja chcę, do którego ja chcę dążyć, to też jest potrzebna matematyka, ale to tylko moja opinia.
Okej, to jeszcze a propos WF-u, jest ulubiona Twoja para do ćwiczenia na WF-ie? Masz jakąś taką?
Bardzo lubię, takie mam fajne korki, Adidasy F20, nie pamiętam, jak się nazywały, ale naprawdę bardzo dobrze się w nich gra piłkę.
Okej, czyli jaką masz dzisiaj parę butów na sobie? Ja już widzę.
A, to Jordany czwórki, White Cementy.
Bardzo fajna para. I czy styl ma znaczenie w szkole, czy to tylko dodatek?
Nie zawsze, ale ja lepiej wolę tak się ubrać czasami drożej, czasami właśnie lepiej w tym, lubię właśnie mieć taki styl, taki droższy, na przykład, że czasami w bluzie denim t, czasami bejcza.
Czyli ma to znaczenie dla Ciebie?
Dla mnie tak, ale nie wiem, jak to ludzie odbierają.
Stresujesz się ogólnie rozpoczęciem roku szkolnego jakoś tak, czy raczej się cieszysz, że będziesz chodził do szkoły?
Trochę się cieszę, ale mnie trochę denerwuje to, że będę mieć egzamin ósmoklasista, ale niestety tego nie ominę.
No. Teczka. <laughs>